Kręcenie śmigłem, e, albo że idzie się na wesoło. Byłem świadkiem takiej, takiej sytuacji, gdzie normalnie taki telewizor wjeżdżał.
Matka potrzebą wynalazku.
E, Tak, generalnie w więzieniu um, skazani muszą być bardzo pomysłowi, bo jeżeli nie ma czajnika, też musi sobie zagotować wodę, jeżeli chce tą kawę.
No tak. Cały czas operujesz, mm, Staszek, określeniami z więzienia, czyli tą gwarą więzienną. Ja oglądając poszczególne filmy, często słyszałem określenie plomba.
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 Czyli to jest moment, w którym jest wstrzymywany cały ruch na więzieniu, na zakładzie karnym, dlatego że na przykład jest prowadzony do, na łaźnię, na widzenie, do telefonu, więzień szczególnie niebezpieczny. Czyli taki znany z filmów w czerwonym mundurku.
A co ja słyszałem, to widocznie w tym filmie lub serialu, już nie pamiętam, co to dokładnie było, to było w takim razie błędnie stwierdzone.
A tam było jako?
Plomba było jako udanie się do toalety w celu autoerotyzmu.
Nie.
To nie ma czegoś. A jest jakieś określenie na masturbowanie się w celi?
Nie, nie. E, tak, e, kręcenie śmigłem, e, albo że idzie się na wesoło.